Jestem mamą, która pokazuje przepisy na Instagramie, więc to oczywiste, że moje dzieci zamiast czekolady wybierają brukselkę. Jestem kucharzem, więc to oczywiste, że mam czas na wieloetapowe, wielogodzinne przygotowania posiłków w kuchni. Stop! Proponuję zejść na ziemię i ustalić fakty. Każde dziecko, nawet te idealne, ma prawo odmówić posiłku z różnych powodów. Dzieci, które z apetytem zjadają zawsze i wszystko, naprawdę nie istnieją. Możesz gotować jeden posiłek dla całej rodziny. Czy wiesz, że to nie zawsze na tobie musi spoczywać obowiązek przygotowania posiłku? Podrzuć swojemu mężowi moje przepisy i postaw go przed faktem dokonanym, że dzisiaj on przygotowuje posiłek. Zaraz usłyszę, że on nie potrafi, nie umie. Czy naprawdę chcesz mi powiedzieć, że twój mąż nie jest w stanie połączyć trzech, czterech składników i je usmażyć, upiec bądź ugotować? Czy to naprawdę przerasta dorosłego męża i ojca? Gotowanie z moich przepisów jest naprawdę ekstremalnie proste. Wróćmy na chwilę do dwa tysiące piętnastego roku. Pocę się strasznie, żeby skomponować idealny posiłek dla mojej wtedy półrocznej córeczki. Tabelki, zalecenia, ważenie wszystkiego to naprawdę mnie przerosło. Musisz mi uwierzyć, że pomyślałam nawet, że słoiczki i gotowe kaszki sklepowe to będzie lepsze rozwiązanie. Na szczęście mój wewnętrzny głos krzyczał na tyle głośno, że nie mogłam go zagłuszyć. Słuchaj intuicji. Dużo mamusiek myśli, że te instagramowe talerzyki to są tylko na pokaz, że to strategia mam, które tutaj na Instagramie dzielą się swoją drogą w rozszerzaniu diety. No a ja przecież każdego dnia Ci pokazuję, że nawet połączenie trzech składników może dać spektakularne efekty. Chcę Ci też powiedzieć, że każda z nas ma trudne momenty, każdej z nas się czasem nie chce. Jeżeli czasem masz wrażenie, że gotowanie dla dziecka to jakiś ogromny test z macierzyństwa, chcę Ci powiedzieć, że naprawdę nie jesteś sama. Zastanawiam się, jak Ty to widzisz. Czy mamy pokazujące rozszerzanie diety tutaj na Instagramie motywują Cię, czy może wręcz przeciwnie, powodują w Tobie wielką frustrację? Pytam serio, bo ja też byłam w tym miejscu, gdzie mój syn konsekwentnie odmawiał praktycznie wszystkiego, co mu po- podawałam. I zderzenie tego z faktu z wszechobecnymi pustymi talerzykami nie działało na mnie dobrze. Rozmawiajmy o tym, czekam na Twój komentarz.